Dzisiaj chcielibyśmy się skoncentrować przede wszystkim na programie przebudowy dróg i modernizacji dróg na dwa tysiące piętnasty rok. Jak Państwo pamiętają, ja na początku dwa tysiące piętnastego roku zapowiadałem, że przedstawimy tą kwestię Państwu szczegółowo. Dlaczego teraz? No drodzy Państwo, przede wszystkim jestem po pięciu spotkaniach z mieszkańcami Włocławka. Jestem również po spotkaniach i takich, powiedzmy, zbiorowych i indywidualnych z radnymi. I oczywiście kwestia remontów, budowy dróg cały czas się przewija. Ja zdaję sobie sprawę, że ona jest niezwykle istotna dla nas wszystkich, a przede wszystkim jest bardzo ważna dla mieszkańców. Dlatego też chcieliśmy podejść do tej sprawy bardzo odpowiedzialnie i przede wszystkim chcieli, chcieliśmy uwzględnić głosy wszystkich zainteresowanych, a przede wszystkim mieszkańców Włocławka, bo ten program, który przedstawiamy, jest w dużej mierze odpowiedzią na oczekiwania społeczne mieszkańców Włocławka. Dlatego też ja za chwilkę poproszę o przedstawienie tej kwestii szczegółowo przez panią prezydent Dorotę Grabczyńską. A tutaj na początku właśnie tak gwoli informacji chciałem Państwu powiedzieć, jak to się odbywało. I chciałbym też wprowadzić, drodzy Państwo, taką praktykę, że kwestie inwestycji i tych większych, i tych mniejszych będziemy uzgadniali przede wszystkim z mieszkańcami. Dlatego też są w tej chwili realizowane te spotkania. Wszystko na to wskazuje, że w drugiej połowie roku, jeszcze przed uchwaleniem i rozmową szczegółową na temat budżetu na dwa tysiące szesnasty rok, powielimy czy zorganizujemy kolejną turę spotkań w poszczególnych osiedlach, okręgach wyborczych z mieszkańcami miasta, żeby te sprawy szczegółowo uzgadniać. Uważamy, że mieszkańcy powinni mieć wpływ na inwestycje realizowane przez miasto Włocławek, w tym inwestycje drogowe. O szczegóły już poproszę panią prezydent Dorotę Grabczyńską.
Tak. Proszę Państwa, prze-, przedstawimy Państwu listę dróg w ramach programu utwardzania dróg, dróg gruntowych, przebudowy dróg gminnych, powiatowych, budowy chodników i budowy dróg rowerowych i ciągów pieszych. Ta lista na pewno nie jest satysfakcjonująca, ale trzeba wziąć pod uwagę, że, że, że tak powiem, z dużej listy dróg wypadły drogi, które w tym roku będą w jakikolwiek sposób naruszane przez gestorów sieci, tak? Czyli przez wodociągi, przez gaz, gazownie, czy przez, przez innych gestorów sieci, czy, czy przez sieci elektryczne.
Wszystko, wszystkie drogi, które w tym roku będą, będą działali na nich gestorzy sieci, że tak powiem, zostały usunięte z tego programu. W ramach utwardzenia dróg gruntowych zostanie dokończona ulica Parkowa od, od ulicy Botanicznej do Kościelnej, ulica Łosia, ulica Żwirki i Wigury, ulica Zimna, ulica Michalińska od Paprociej do Świetlanej, ulica Kościelna od Jaworowej do y, już istniejącej nawierzchni, ulica Żołnierska od Ptasiej do Barskiej, ulica Różana, Poziomkowa i częściowo Kulińska, w związku tam właśnie z tym, że, że na części działają gestorzy sieci. W ramach przebudowy dróg gminnych ulica Kościelna od Brzezinowej do Jana Pawła, ulica Chabrowa, Żytnia od Barskiej do Polnej, Wesoła, Pochyła, Makowa, Łanowa. W ramach dróg powiatowych Płocka od Barskiej do Zielnej, Chmielna, Jana Pawła od lasu do ronda na skrzyżowaniu ulicy Leś- Letniej i Jana Pawła, ulica Związków Zawodowych. Chodniki zostaną wykonane na ulicy Mickiewicza, Żytnia na odcinku od czternastego Pułku Piechoty do Łanowej, na ulicy Zapiecek, przy stronie, po stronie ulicy Szkół Plastycznych, przy stronie, na której znajduje się Szkoła Plastyczna, na ulicy Kraszewskiego na odcinku od Traugutta do Chmielnej, na ulicy Jodłowej od strony Chmielnej, na ulicy Bukowej od Traugutta do Chmielnej. Drogi rowerowe i ciągi piesze zostaną wykonane na ulicy Zbigniewskiej, naprzeciwko kościoła od strony ulicy Kruszyńskiej, na ulicy Łanowej od Żytniej do Ostrowskiej, na ulicy Wiejskiej i na ulicy Okrężnej. Tam zostanie wykonana ścieżka, jeżeli wystarczy środków, to zostanie wykonany również chodnik. Obecnie jesteśmy na etapie projektowania technicznego. Jak tylko formalnie połączy się Miejski Zarząd Dróg z M Z U K-iem, a inwestycje drogowe oficjalnie, czyli z dniem pierwszego maja przejdą w, w gestię Urzędu Miasta, wtedy będziemy mogli ogłosić przetargi i rozpocząć pracę.